Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze Nekojima. Jest to gra zręcznościowa od jednej do pięciu nawet osób, a nawet można zagrać w tryb ośmioosobowy, ale o nim może troszeczkę za chwilę. Zapraszam do materiału. Jeżeli chcesz zobaczyć zasady do gry Nekojima, zapraszam do mojego materiału. Link w opisie. Jak już jesteśmy po zasadach, no to zostaw komentarz w tym materiale albo cofnij się do zasad i tam zostaw komentarz, czy podobał Ci się taki format yy, właśnie zaprezentowania gry w formie P O, gdzie wszystko widzimy jakby moimi oczami. Yy, To był test takiego formatu, chciałbym wiedzieć, czy Wam się podobał. Dajcie znać. A przechodząc do recenzji, może trochę o zasadach, bo są proste. Tutaj chwilka, kilka minut wystarczy, po prostu trzeba zaprezentować. W taki sposób nie, nie trzymamy dęczów, w taki sposób nie możemy zwinąć tych kabli wysokiego napięcia. Kable nie mogą dotykać innych kabli, koty na kablach, jeden kot na jeden kabel, kot nie może dotykać innego kabla albo, albo tej planszy dzielnic. Tak samo kabel nie może zwisać tak, żeby dotykać planszy dzielnic. Ogólnie kilka zasad wartych zapamiętania. Właściwie one wszystkie wychodzą same z siebie. Tutaj bez żadnych, bez żadnych problemów. Natomiast mamy jeszcze te właśnie kosteczki, je układamy tak, żeby wskazywały, jaki mamy poziom rozgrywki, obecny poziom rozgrywki. No, to chyba tyle. Mamy te cztery warianty, to też jest bardzo fajne e, urozmaicenie, bo mamy tryb ekstremalny, gdzie nie możemy dotknąć, podczas stawiania tych dęczów nie możemy dotknąć żadnego innego kabla, nie możemy przewrócić swojego dęcza, koty też nie mogą w żaden sposób spaść z lin i no jest to tryb ekstremalny, na razie, na razie aż tak do niego się nie stosowałem, próbowałem gdzieś tam zachować te wszystkie zasady, ale mimo wszystko jest trudno. Reszta trybów jest spoko, na przykład ten wariant duo, gdzie każdy z graczy, przynajmniej dwóch graczy musi tam być, nie można zagrać w to solo, że jeden gracz bierze jeden słup elektryczny, drugi drugi i muszą razem gdzieś tam pokombinować, żeby ustawić na planszy dzielnic. Tryb wieżowców, że tylko dwa słupy, pniemy się do góry jak szaleni, co jest chyba łatwiejszym trybem niż na przykład ten, gdzie mamy ograniczenie do dwóch słupów na yy, no, na, na, jeden, na jeden słup. Czyli możesz postawić jeden na planszy dzielnic, drugi i tam stawiamy jakby na samej górze gniazdo, na którym nie możemy już się budować. Ale mniejsza o zasadach. Wszystko macie w opisie, w osobnym materiale, więc jeżeli jeszcze nie widziałeś, to zapraszam, żeby go obejrzeć. A tak ogólnie, no, gra jest ciekawa. Jak y, można by było zauważyć, trochę przypomina Jengę, tylko z zasadami, większą ilością możliwości i chyba bardziej wymagającą zręczności. W Jendze trochę wszystko polega na tej konstrukcji, w jaki sposób, w jaki sposób zaburzymy tę konstrukcję, no i sprawimy kłopot następnemu graczowi w kolejce. Tutaj mamy kabelki, tu łatwiej jest yy, naprawdę zepsuć możliwość dalszego postawienia czegoś na, na planszy. Samo porównanie do Jengi nie jest niczym, niczym dziwnym, ponieważ Jenga to też są drewniane klocki, tu też mamy drewniane klocki przywiązane do sznurków. No, ale tu mamy jeszcze koty, mamy, mamy sporo więcej elementów. Osiągnięcie w tej grze wysokiego poziomu jest naprawdę dość trudnym i wymagającym wyzwaniem, natomiast najwyżej jak mi się udało, to osiągnąłem piąty poziom, rywalizując właśnie z drugim graczem. Rywalizacja no, sprawia, że osiągnięcie wysokiego poziomu jest dużo trudniejsze, natomiast w trybie solo no, samemu też można gdzieś tam sobie utrudnić. Wszystko zależy, jaką kostkę, jak wygląda sytuacja na mapie, no i czy właśnie możemy coś więcej zagrać. Jakość wykonania Nekojimy jest na naprawdę wysokim poziomie. Te wszystkie drewienka, żetony są bardzo dobrze wykonane, trudne do zniszczenia. Sznurki też wyglądają na, na wytrzymałe, więc myślę, że gra naprawdę posłuży, posłuży długo. Pomimo że jest to gra troszeczkę innego typu niż zwykłe e, jakieś gry euro, figurkowe, jakiekolwiek. E, tam tymi elementami nie uderzamy, gdzieś nie stawiamy na siebie. Tutaj właśnie zależy na wysokiej jakości produktu i taki otrzymujemy. Podsumowując grę Nekojima, otrzymujemy kawał solidnie wykonanego produktu, który cieszy oko na planszy, a przy okazji jest naprawdę świetną grą zręcznościową. Polecam wszystkim osobom, które lubią zręcznościówki i chciałyby spróbować właśnie sił w takim tytule. A na dzień dzisiejszy mam nadzieję, że Wam się podobała recenzja. Zostawcie łapkę w, w górę, jeżeli tak, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i świeci Wam się na czerwono. No i zapraszam oczywiście na kolejne materiały, które co dwa tygodnie przynajmniej co dwa tygodnie. No i tyle. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Hej!